Witajcie, moi drodzy. Czy wy też macie zamiar kupywać jeszcze zdrapki? Nie radzę wam. Ja kupywałem dużo zdrapek. I to, co po mnie zostało. Nie radzę. I tym oto akcentem, moi drodzy, zapraszam wszystkich moich widzów na film. A na stole mamy oto taki pakiecik, z którym się za chwilę zmierzymy. I ja z chęcią odkryję każdą zdrapeczkę dla was, żebyśmy razem mogli sprawdzić, co w nich się mieści. I jak zawsze zapraszam do miłej zabawy. Usiądźcie wygodnie, coś do picia, a ja będę dla was zdrapywał. I zaczynamy zdrapki. Czas start. Ok, a na stole mamy siódemkę za 5 zł. I to jest nasz bohater dzisiejszego odcinku. Oczywiście pod filmikiem proszę go nazwać jakoś odpowiednio, jak uważacie najlepiej. Chwalił się, że dużo zdrapek kupywał i robił dużo odcinków ze zdrapkami. Ciekawe, jak go nazwiecie. A w tej zdrapce oto mamy takie liczby i to jest chrzest bojowy tego zdrapaka. I mamy tak 24, 23, dwie trójki, 11, 12, 18. Nawet se poradził ze zdrapką. Chyba mu zostało to jeszcze w kościach. Zdrapywanie. A w grze pierwszej mamy takie oto symbole. Mamy tu wygasik. I jest wygrana. Jakby nie było. Gra trzecia, trzy wisienki. Identyczne symbole. A na patelni mamy 22 i u góry również 22, a pod spodem mamy 11, do tego mamy 16.
23 oboczek i 12. Moi drodzy, jak oglądacie pierwszy raz ten film, przez przypadek tu weszliście, zaryzykuj przyjacielu, zostaw subskrypcję, zostaw dzwoneczek, żeby powiadomienia były. Napisz komentarz. Najważniejsza jest zabawa. I co? Zajrzyjmy, co mamy pod liczbą 22, a tu jest piąteczka, a tu jest też również piąteczka i symbole. I to się zgadza, zdrapka na prawo. Błyszczy, świeci się, 7 gier, interesują nas identyczne symbole. Ok, ok. Jak widać, gra szósta nie ma identycznych, gra siódma, ostatnia gra, zdrapeczka. A tu nas interesuje symbol 7 albo plik. I sprawdzamy, co mamy. Pierwszy rządek, takie oto symbole się pokazały. W drugim rządku drapiemy. I tu mamy w trzecim rządku prezent, a nasz kumpel sprawdza dokładnie, czy dobrze pociągam. Patrzy, patrzy na każdy ten, czy nie ma jakichś nieuczciwości w zdrapywaniu. Zobaczcie, jak zerka. No, i tak ma być. I mamy tak, czekoladę, bardzo podobny symbolik był do pliku i okulary, czyli zdrapeczka. A teraz mega pensja i takie oto wygrywające liczby. Ok. Takie oto liczby mamy, a następnie w Twoich liczbach pierwszą liczbą jest 25, jak i do tego 21. 18 się pokazało i jest to wygrana i od razu mamy 10 zł, czyli to jest druga nasza wygrana zdrapeczka. Jak to fajnie. 38, 19, oboczek 2, jest to następny obok 31. Czy ta zdrapka coś jeszcze nam chce tutaj ładnie zademonstrować? 6 liczba była do tego, 47 to jest za wysoko, 40, nie ma takiej liczby. Ok, 16 również nie widzę, symbolik 45, a na samym dole mamy tak, 18 liczbę i jest następna wygrana. 42, jak i 13 liczba nie widzę, 23 również nie widzę i 24 również nie widzę, czyli nasz kumpel przyniósł nam szczęście dzisiaj. I mamy w tej oto zdrapce dwie wygrane i jest to następna dyszka, czyli tu dyszka 18, 18.
Mam nadzieję, że tu więcej nic nie ma. Jak coś, to dacie znać. Ok, zdrapka to są nasze liczby, a w twoich liczbach pierwszą mamy siódemkę, do tego mamy 26, 18, 14, do tego 6 liczba, jak i 23. Jest to oboczek 34, nie widzę takiej liczby. 39, nie widzę, 45, nie widzę, 25 również nie ma, 48 jest stanowczo za wysoko, następna za wysoko, 27, 5, 8, jak i ostatni rządek mamy 16, do tego 41, 36, 47 za wysoko i jedynka, a na jej miejsce wskakuje prześliczna zdrapeczka, dolary, diamenty. I takie oto liczby są naszymi szczęśliwymi liczbami. A następnie mamy pierwszą wygrywającą, czyli naszą liczbę 16, 17, 31, 2, jak i 24. Następnie mamy 26, nie ma takiej, 13, oboczek, 14, również nie ma, dwie dwójki, 40, nie widzę, 36, nie widzę, 8, 27, 18, 21. Następnie mamy 30 liczba, do tego mamy 5, 41. Czy ta zdrapka jeszcze coś zagada do nas? I ostatnia liczba 6, numer 14. I mamy tak, w pierwszej grze 10, 20, 100, 200. Tu jest dużo zer, 50 do tego. Ok. Tu jest 20, 1000. Następny. Również nie zgadzają się te liczby. Muszą się identycznie zgadzać. Mamy 200, 500. Dobra. I premia nam została do tego. Czyli mamy kokardę i tu jest taki reniferek. A my zajrzymy do tej oto zdrapki Klub Milionerów z numerem 4. I mamy taką wygrywającą liczbę. Dobra. Twardy, twardy. Twarda farba. Ok. No, poradził sobie na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. Zapycha się trochę.
Muszę mocniej go złapać. I tak mamy 23. Tu jest dziewiątka na końcu. Dycha. 6, 29, 38. Liczba 43. Nie ma takiej liczby. 34 jest to obok. 25 nie widzę takiej liczby. 41 jest to za wysoko, nie za nisko. 44 jest to obok. Następnie 5. Do tego mamy czwórkę. Jest to oboczek. 42. Tu jest 22, jak i 11. Dobra. Przechodzimy niżej, a tam mamy tak 32. Do tego 30 liczbę, 13, 28 i 26. Ok. A następnie mamy tak 35 i to nie ma tej liczby, jak i 27 również nie widzę. Jedynka to jest za nisko. Dwójka i teraz trójka powinna wyskoczyć, ale mamy 16. Coś z luksusowych zdrapeczek. Zdrapaczek jak najbardziej pasuje do tych zdrapek nawet luksusowych. Ok. I mamy tak, świąteczne odliczanie razy 3, portfelik i numery 5, 8, 9 i 25. To co, piątkę sprawdzę na dzień dobry. Dobra, czyli świąteczne odliczanie z numerem 5. A tu nas interesuje symbol prezentu. Ok. Następnie mamy pod szóstką gwiazdkę, aniołka i pod dziesiątką renifera. Następnie 11 pole dało nam bałwanek, lizak, trąbka, dzwonek i skarpeta. 16 numer świeca, sanie i jest nasza wygrana. Czyli to super cudownie. Cieszymy się bardzo. I mamy tak, do tego 19, 20, Jak i na samym dole mamy 4 ostatnie okienka. I tu jest sople. I jest następny prezent, czyli będzie druga zdrapka z dwoma wygranymi. I jeszcze pole 24, które na końcu zdrapiemy. To co, moi drodzy, sprawdźmy, co mamy tutaj pod szesnastką. A ja przypominam wszystkim, że 10% z tego wygranej sumy idzie do słoika do 1000 zł. Następnie, gdy osiągnie kanał Zdrapki DE, czyli mój kanał, 1000 subskrypcji, zostanie to wylosowane. Suma tam jest bardzo, bardzo wysoka. Sprawdźcie sobie w opisie, co nie? No. To tylko chciałem tylko powiedzieć tyle, co nie? To co, drodzy widzowie? Zaglądamy, co mamy pod prezentem. A tu mamy 25 zł, jak i pole 23 dał nam również 25 zł, czyli mamy 2 razy po 25. I tu jest czapka i symbole, dwie eski i zdrapeczka na prawo. To co, jak tam była piątka, to sprawdzimy, co ma zdrapka. Pełny portfel z numerem 25 dla nas. I od razu chrzest bojowy zdrapaczku. Czy on se poradzi z tą zdrapką? Nie wiem. <laughs> O, dziurę zrobił, ty. Widzieliście to? Zeżar liczbę, co nie? Powiem wam, że to już jest grubszy zdrapak, co nie? To nie są te zdrapaki. Patrzcie, jak on jest gruby. <laughs> To już jest kawał maszyna, muszę konkretnie go trzymać, co nie? Zeżar liczbę, co nie? Dobra. Ty, ja nad nie poczułem i dziurę wydrapał. Ty widzieliście, co tam za liczba była? Nie mam pojęcia. No. Kurde. Dobra, 8. Tu jest 10. Nie wiem, jak to drapać, nie? 13. Poczekajcie, obrócę go, bo się boję, co nie? Tu jest dwie dwójki. Tu jest jedynka. 9. 26. Dobra, tu jest 18, jest to obok. Następnie mamy 24, jest to następny obok, trójka, 17, 15, 5, 25, 32 i 27. A na dole mamy 21, dwie trójki. Dobra, czyli wychodzi na to, że dużo oboków było, ale nic nie było chyba. To przechodzimy teraz do identycznych symboli.
Wiecie, nowy zdrapak, muszę się zawsze uczyć drapać, no. Każdym jednym jakby nie był. Każdym inaczej drapie, no. Ten ostro się wbija od razu. Dobra. I czyli dwa razy po 500, 60. Dobra, 60 wchodzi do gry. Ok, tu jest 5000. Wchodzi do gry, 30 się pokazało. 150 i 500. Czyli dwa razy po 500 było. Chyba wychodzi na to, że tu jest G i K. Wychodzi na to, że jest puściutka zdrapka. I musimy wydrapać symbol prezentu. Mamy gwiazdkę, pod szóstką trąbkę, sopelki, skrzata, jak i czapkę i do tego łyżwę. Następnie pod jedenastką piernik, dobra, ciuchcia i pod szesnastką świeca, tu jest skrzat i karta, a następnie dobra, lizak, dzwonek, ok. I mamy tak, renifer, aniołek i tu jest kominek, tu jest ciuchcia, świeca, czapka i kożuch. Następnie mamy jest karta, dzwonek, trąbka, choineczka, do tego mamy gwiazdkę, skrzata i bałwanka. A na samym dole mamy, moi widzowie, lizaka, pierniczka i ostatnie okienko, skarpetka i D i R, czyli zdrapka na lewą stronę. A dla nas ten zdrapak skończył się w ten sposób, czyli mamy tu drugiego stopnia, Tu jest również drugiego stopnia, czyli po dwie wygrane i tu dwie wygrane, czyli wszędzie po dwie wygrane. A ja mówię dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz dla tych, co kupują zdrapki. Ręka się trzęsie, zobaczcie. <laughs> Taka kamera ta czuła, co nie? <laughs> Nie kupujcie zdrapek. Trzymajcie się i do następnego razu. Hej!